Co może otrzymać Blumb na urodziny, jeśli jest związany z fotografią LEGO? Ano aparat, również zbudowany z klocków LEGO. Hej wszystkim, z tej strony Blumb i witam Was w nowej recenzji na moim kanale. Dziś przyjrzymy się temu oto zestawowi, który, jak dobrze słyszeliście, otrzymałem na urodziny jako prezent od mamy, której bardzo serdecznie za ten zestaw dziękuję, bo jest naprawdę świetny i jest to aparat w stylu retro, czyli zestaw LEGO Creator 3 w 1 o numerze katalogowym 31147 i składa się on z 261 elementów, z których możemy zbudować chociażby taki oto aparat, taki oto telewizor lub kamerę. Więc naprawdę jest ciekawie, zestaw swoją premierę miał 1 stycznia 2024 roku za cenę 85 zł bez jednego grosza katalogowo. Naprawdę zestaw prezentuje się niesamowicie. Ja głównie tutaj będę budował ten oczywiście aparat, no bo jestem związany z fotografią klocków LEGO w terenie, więc to mi się po prostu najbardziej w tym zestawie podoba. Są tutaj też te oczywiście paski, czy jak to tam poprawnie się nazywa, no ale te pozostałe konstrukcje też postaram się w tym odcinku omówić, pokazać wszystkie trzy naraz, bo w sumie to chodzi w kreatorze, żeby się bawić przy zabawie, więc też te wszystkie trzy konstrukcje złożę, przedstawię, zaczynając zapewne od tych najnudniejszych, czyli w postaci zapewne telewizora, a dopiero później przechodząc do kamery i aparatu. A teraz sobie sprawdzimy zawartość, bo jestem ciekawy. Okej, nie chcę, aha, okej, w ten sposób. No i co, tak sobie tworzymy ten zestaw, a w środku, uwaga, uwaga, znajdujemy, okej, trochę mi to poleciało tam gdzieś na bok. Mamy sobie tutaj skrzynkę. No, otrzymujemy na pewno arkusz naklejek, tak, mamy ich w ilości razy 6, czyli 6 ujęć różnych możemy tutaj mieć. No i co, mamy oczywiście aż 3 instrukcje, wow, okej. Czyli trochę LEGO znów idzie nieekologicznie, że tak powiem, ale okej, są 3 instrukcje i mamy instrukcję do aparatu, instrukcję osobną do kamery i instrukcję osobną do telewizora. I w sumie ostatni raz, co pamiętam, że się spotkałem z zestawem jakimś Kreator 3 w 1 lub po prostu zestaw, który miał więcej niż inne konstrukcje, to tam to wyglądało w ten sposób, że dostaliśmy jedną instrukcję do głównej budowli i kod QR do strony LEGO, gdzie są wszystkie instrukcje internetowe i tam po prostu znaleźć te do pozostałych zestawów. Więc ciekawe, że tutaj są wszystkie. A co do takich ciekawszych tutaj elementów, mamy kółko luzem, w zasadzie tam felgę od samochodu, opony, kółka w zasadzie, <laughs> nie opony. No co, mamy też woreczki, które nie są ponumerowane, więc wszystkie naraz wysuwamy. No i też tutaj jakąś taką oto skrzyneczkę, w której zakładam, że będzie się kryła ta oto opaska specjalna pod ten zestaw. Także co? Robimy krótkie cięcie i pokazuję Wam wszystkie trzy konstrukcje z osobna. Z pierwszej instrukcji zbudowaliśmy telewizor i tak on się prezentuje, ale zanim co do jego konstrukcji, tyle klocków zostało po zbudowaniu właśnie go, więc takie są klocki nieużyte, ale one później przy innych konstrukcjach będą używane, a znowu z tego coś pozostanie. No a co do konstrukcji tego telewizora, Uważam, że jest on po prostu najgorszą konstrukcją w tym zestawie, ale nie zrozumcie mnie źle, jeżeli chodzi o wygląd, oddanie wyglądu starych telewizorów, jak najbardziej wyszło to dobrze, tak. Oczywiście nie potrafię nazwać tych wszystkich elementów telewizora, ale mamy te tutaj wszystkie grafiki, te pokrętło, guziki, więc tak najbardziej antenkę, wszystko ładnie zostało odzwierciedlone, no i nóżki, ale poza wyglądem, no nie bardzo, no kolorystyka, te wszystkie tutaj klocki jakieś, wszystko prześwituje, wszystkie te kolory widać, no tak nie powinno być, no ale rozumiem to, bo ponieważ te klocki są przydatne w innych konstrukcjach, a tutaj musieli tylko na tych bazować, więc miałem to jakoś tak uzasadnione, ale i tak uważam, że nie jest to jakoś super wybitna konstrukcja. No i przyjrzymy się już w sumie tym obrazkom, które są tutaj, później tym nie będziemy się przyglądać. Mamy motocykl, który oczywiście te konstrukcje mają przedstawiać konstrukcje z Lego, które są już dostępne jako zestawy, więc mamy tutaj motocykl. Jeżeli będę sobie przypominał, to pewnie gdzieś zdjęcia wam będę wrzucał tych zestawów. No to co? Motocykl, motyle, żyrafa, van, jakiś tam ten piesek, no i ten rolka do jeżdżenia, czy jak to się nazywało. Więc no, takie się to prezentuje. Ta antenka oczywiście jest ruchoma, więc to była konstrukcja numer 1. Zdecydowanie lepsze są następne. Druga konstrukcja prezentuje się w ten oto sposób i muszę powiedzieć, że no wygląda po prostu znacznie lepiej. Tak ona się prezentuje, no i na jej temat budowy po prostu kamery, no bo jest to kamera, nie powiem wam nic więcej, no bo nie znam się tak samo na budowie jak i telewizora. Na jej temat mógłby się lepiej wypowiedzieć mój tata. No ale tak poza tym, to co, no kamera zdecydowanie lepiej jest wykonana niż poprzedni telewizor, jest po prostu lepiej zabudowana z tych stron, tutaj ładnie wygładzona, tutaj użycie elementów, no po prostu wygląda to spójniej, mniej tych kolorowych elementów jest widocznych, no oczywiście tutaj od dołu jest to, tutaj też żółty element się znajduje i tu z tyłu, ale no jednak nie jest to aż tak bardzo widoczne jak w przypadku telewizora, a tutaj odchylając tą oto klapką możemy zajrzeć do środka, na to tam nie trzeba zwracać uwagi, no a tu mamy te zdjęcia po prostu, w sumie nagrania po prostu, no i one się tutaj mogą znajdować i możemy też je podmienić na te pozostałe, które zostały. Mamy też tutaj tą całą główną część do nagrywania, obiektyw. No i tak się to prezentuje z drugiej strony. No myślę, że konstrukcja znacznie lepsza, a i tak ja najbardziej nie mogę się doczekać na aparat. A tutaj w sumie elementy zapasowe, jakie zostały nam po zbudowaniu właśnie tego właśnie kamery. No i trzecia konstrukcja jest już zbudowana i cieszę się naprawdę, że już udało się mi ją zbudować po tych wszystkich rozbiórkach i budowie. No trochę mi to czasu zajęło, dlatego też recenzja pojawia się tak późno na kanale, ale jestem naprawdę zadowolony z tego właśnie tej konstrukcji w zasadzie, całego zestawu i tak prezentuje się nasz aparat. No tak samo jak w poprzednich zestawach, nie znam się totalnie na budowie i co tutaj jest poza <laughs> obiektywem, no ale naprawdę fajnie to się prezentuje. To jest naprawdę solidnie zabudowane z każdej strony. Tu nie ma mowy o jakichś prześwitujących klockach w innych kolorach, no poza tym miejscem, ale to jest takie miejsce, że praktycznie tego nie widać. A tak reszta to jest naprawdę dobrze zbudowana. Tutaj elementów zapasowych nie ma za dużo, taka bardziej Drobina, takie właśnie groszki czy coś innego, no ale większych elementów już nie uświadczymy. Wszystko poszło właśnie na tą oto konstrukcję aparatu, dlatego on też jest pewnie tak dobrze zrobiony. Naprawdę fajnie się prezentuje, opływowy kształt. Tutaj te stady nawet nie przeszkadzają, bo to ewidentnie teraz widać, że to jest Lego i to mi się podoba. Z góry jakieś pełno różnych elementów, które nie wiem, do czego mają za bardzo służyć. Tu pokrętło, tu guzik i zapewne tym się chyba robiło zdjęcia. No i co, tu coś czerwonego, tutaj macie też szybką, jeżeli się przez to by popatrzeć, to tak faktycznie jakbyście się patrzyli przez aparat do zdjęcia, ale <laughs> oczywiście patrzymy się przez oto tą szparą, nie przez obiektyw. No i tu możemy z tyłu sobie to otworzyć tą klapką i mamy w środku film i tak się prezentuje. Żółty, no i tutaj to oczywiście to cała reszta i mamy zdjęcia tych poprzednich konstrukcji, mamy też to w ilości razy dwa z tymi pozostałymi, także też to jest fajnie, możemy sobie to tam podmienić jak chcemy. Ja sobie zostawiam to, bo tutaj mamy te zdjęcia po prostu zestawów, które mi się bardziej podobają, czyli żyrawka, bus i motylki. No i co, no tak się to prezentuje, ta klapka też fajnie tutaj działa, tutaj jest statyw, przez co to się też trzyma tam, a nie lata luźno. No i jeszcze oczywiście ten główny element taki charakterystyczny tego aparatu to ta oto tutaj opaska, na której się troszeczkę zawiodłem, bo myślałem, że to będzie taki materiał materiałowy, jak to w przypadku chociażby jest pelerynek, na przykład Lego, takich tych starszych, a to jest taki materiał kartkowy, jak to właśnie jest w przypadku nowych pelerynek Lego, że to jest po prostu sztywniejszy taki materiał. No nie mówię, że jest to złe, ale no jednak <laughs> spodziewałem się innego, ale i tak jest fajnie, te klockowe tutaj wzorki, bardzo to się ładnie prezentuje i naprawdę ten aparat oceniam pozytywnie.
Podsumowując, tak prezentuje się zestaw, jaki chciałem Wam dzisiaj zrecenzować. Jeszcze raz bardzo dziękuję mojej mamie, że go zakupiła mi na urodziny. Bardzo serdecznie dziękuję. Aparat mi się bardzo podoba. No i jest ze mną, powiedzmy, że związany, bo lubię robić te zdjęcia. A teraz czy Wy byście zakupili ten zestaw? No dajcie mi znać w komentarzu. Ja Wam go mogę polecić. Cena katalogowa według mnie jest ok, ale zawsze można szukać taniej na innych jakichś po prostu portalach na internecie, bo na pewno się jakaś niższa cena znajdzie. Myślę, że w okolicach 60 zł na spokojnie by się ten zestaw znalazł. Która konstrukcja Wam się podobała, też dajcie mi znać w komentarzu. A ja Wam dziękuję za uwagę i widzimy się w następnych materiałach. Cześć!